Mariusz tworzy światy, gdzie pociągi śnią. Na styku wyobraźni wciąż nowy dom mają.
Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj e, trochę, może nietypowo jak do tej pory, e, tak z części warsztatowej. Chciałem Wam pokazać, w jaki sposób ja wykonuję koziołki. E, do tej pory koledzy, tak jak Pablo, pokazywali z kartonu, a ja podpatrzyłem od jednego kolegi koziołki wykonywane z pozostałości szyn. O, to w ten sposób takie u siebie stosuję. A że wpadło zlecenie na wykonanie parę sztuk dla kolegi. Także chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób ja to robię i co do tego wykorzystuję i jak to przebiega. Także nie przedłużając, mam tutaj przygotowane kawałki szyn poodmierzanymi długościami i do tego jest taki przyrząd dorobiony. Jest tutaj wypalony rowek na główkę szyny, który ona e, bardzo dobrze wchodzi. O, widzicie? W ten sposób. I on służy do gięcia, żeby wszystkie szyny miały jednakową długość. Tutaj jeszcze musimy, musimy okradować trochę po cięciu krawędzie, żeby wsunąć bez problemu podkłady. Podkłady, szyny, które wykorzystuję, są to szyny pozostałe po budowie mojej makiety, a więc piko, flek, pozostałości fleksów. Także tu mam materiał przygotowany na dwa koziołki.
Koziołki będą, te będą w wersji z jedną belką po jednej stronie, chociaż w przyrodzie występują także z dwoma belkami, po jednej, po drugiej stronie. Także lecimy z tematem. Już cały materiał mamy pogradowany. Dremelek, czy albo urządzenie typu dremel. Tutaj akurat urządzenie akumulatorowe zakupione w Action. Bardzo dobrze się sprawuje. I nacinam główkę szyny z podstawu, do podstawy z szyjką w wyznaczonych miejscach. Niestety wszystkiego w rękach nie da rady zrobić, trzeba pokombinować. Trzeba zrobić kąty, żeby później nie przeszkadzały przy zginaniu. Uważać na ciepło wytworzone. Uuu, urządzenie rozładowane podczas zgięcia. Mniej więcej coś w tej formie. I tak po kolei przez cały materiał przygotowany. No i jak na złość, tak nie podładował urządzenia.
A nie chcę wykorzystać, wyciągać tego z Parkside'a. Mam kupione na przewodzie. Ajajaj. Ciekawe, czy uda mi się dociąć wszystkie. Chyba trzeba będzie małą przerwę zrobić i uruchomić tamte urządzenie, a to naładować. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Urządzenie zamontowane Parkside'a. Tamto się ładuje. Zobaczymy. Normalnie teraz się czuję jak u dentysty. Hałas. O kurde, ale przenosi drganie. Dobra. No tak, z każdym elementem. Na jeden kozioł potrzebujemy cztery takie elementy.
No widzicie, jak to jest z tą techniką. Ja myślałem, że mi się tu filmuje, a tu e, wyłączyło się podczas szlifowania, nie wiem dlaczego, no ale okej. Także uciekło wyginanie. Jeszcze raz. Biorę ten przyrząd. Tu mam już niestety element wygięty, nie będę go prostował, ponieważ się połamie. Wkładam krótszy kawałek, tu sobie doginam płytką i doginam do krawędzi, do krawędzi. On się idealnie nie dognie, bo wiadomo, że to jest jednak materiał trochę sprężynujący. Wyciągam z przyrządu. Mam mniej więcej taką formę. No i teraz muszę uzyskać kąt prosty pomiędzy tą powierzchnią a tą powierzchnią. Tu najlepiej by było mi, no super by było, jakby było czterdzieści pięć stopni, nie? Także przykładam do jakiegoś przymiaru na czterdzieści pięć stopni przed lutowaniem. Jedne elementy już polutowałem, myślałem, że filmik idzie dalej, ale niestety tak nie było. Także tak mam elementy powyginane. Tu mam zamocowane w trzeciej ręce. Do lutowania stacja lutownicza, drut nagrzany. Kładę topnik. Tak jak już wcześniej mówiłem, ten topnik, ta kalafonia ma dobre czterdzieści lat, jak nie więcej. Cyna cienka. Ja używam taką cynę, gdzie sześćdziesiąt procent cyny i czterdzieści procent ołowiu w składzie. Nagrzewamy, aż się stopi cyny. I to był ten element, który nam podczas wyginania za mocno popracował. I w ten sposób wzmacniamy to rozcięcie.
I tak samo niwelując ewentualne przerwy, bo w oryginale, w oryginale koziołki gięte są na ciepło z całych kawałków szyn, bez, bez nacinania. Ja tutaj też próbowałem, kolega Michał, giąć na ciepło, ale niestety w tym moim przyrządzie wychodziło na to, że za mocno przyrząd odbiera ciepło i, i, i szyna się nie rozgrzewa, nie rozhartowuje się. I niestety wychodziły cuda wianki. Nie był to ładny element. Widzicie, tak to wygląda po lutowaniu. Topnik oczywiście po wystudzeniu można ładnie mechanicznie szczotką czy jakimś skrobakiem wyczyścić. Warto jest wyczyścić przed malowaniem, żeby farba ładnie przyjmowała, żeby metal przyjmował ładnie farbę. Mniej więcej do taki, w takiej formie mam element. Jeden, drugi. No i teraz to w ten sposób będzie połączone. Tylko oczywiście trzeba teraz skorygować. O, za mocno wygięło. I teraz trzeba będzie to skorygować, żeby jednak ten kąt prosty był zachowany. Resztę zobaczymy, pokażę Wam, co dalej się z tym dzieje w następnej cenie. Ja sobie na spokojnie poza kamerą resztę elementów polutuję, dopasuję i polecimy dalej z tematem.
Ok, dobrze, jesteśmy. Jeśli mamy elementy już wszystkie polutowane, na płaskiej powierzchni kładziemy dłuższymi częściami i sprawdzamy, czy ten kąt jednak jest zachowany, czy się w miarę dobrze stykają. Jeśli tak, ja tu akurat takiego klipsa wykorzystuję. Składam dwa elementy. No nie za bardzo, bo to ma ząbek. Trochę pnika. Znowu cyna. I tą krawędzią, która będzie się stykać od środka, łączę stopy. Trochę za mocno mi się zlało. No więc coś takiego powstało. Mamy dwa elementy ze sobą. Bierzemy następne dwa. Sprawdzamy. W miarę pasuje. A jak nie, to to będzie delikatnie użyć siły. No właśnie. Rozgiąć, pasować i łączymy. Następne dwa. Także ta długość odtąd dotąd mniej więcej jedenaście milimetrów, jedenaście milimetrów. A tutaj mi wychodzi, już wam mówię, trzydzieści trzy trzydzieści cztery milimetry podstawy, do której będą dodane podkłady. No właśnie. Niby mało cyny, dużo topnika. Jeszcze się nie tak rozgleje. Dlatego robię to wszystko, co by, to co będzie od wewnątrz. Mamy element z pas z tego sklejony. I następne. Tamte cztery elementy połączę ze sobą poza kadrem i spotkamy się w następnej scenie. No to już mamy ze sobą elementy połączone. Teraz należy uzbroić je podkłady. Już mam przygotowane z fleksów. I tak, część lutowaną, żeby aż tak nie rzucała i nie kuła w oczy, dajemy od środka, to nawet za długie to wyszło. Drugi element. A z drugiej strony w miarę to podkłady nam usztywnią, połączą razem wszystko. Mamy wstępny koziołek. Wiadomo, że nadmiar szyn można zawsze obciąć. I teraz została nam tylko belka. Belkę ja robię z tak zwanych zapałek cmentarnych.
Producent jest nieważny. A dlaczego taki? Ponieważ one są trochę grubsze. Standardowe zapałki mają grubszą ściankę, grubszy jest ten kwadrat i wizualnie bardziej mi się komponują. Ucięte są na długość podkładu, bo oryginalnie w takich kozłach są używane podkłady drewniane z odzysku. I tutaj już jest tam sprawdzona wysokość. To akurat wychodzi w pośrodku wysokości tych jedenastu milimetrów tabelka. Klej cyjanoakrylowy. Ja tutaj stosuję żelowy, ponieważ on ma trochę dłużej schnie. Najlepiej komponuje się w te nierówności na zapałce. Przykładamy, przytrzymujemy. Dobrze by było, aby był jeszcze aktywator. Tak to jest. Najwyżej damy kleju od środka. Czasami wyjdzie, że jest fajnie. Pasuje się. Jeden koziołek. Zakończenie toru bocznicowego jest gotowy. I tak wykonujemy tyle, ile potrzebujemy. Jak już wcześniej wspominałem, Mam do wykonania w tej chwili dziesięć. Do siebie na, na tą chwilę nie potrzebuję, ponieważ stwierdziłem, że najpierw wykończę jedną stronę, a tam bocznice wszystkie, które miałem zakończyć, są zakończone koziołkami. O, właśnie. Spiesz się powoli, jak to mówią. Łamanie do ruba. Spiesz się powoli, aby nie będziesz robił dwa razy. Ok. Wyrównujemy. Odległości były takie same. Smarujemy klejem. Nie żałujmy kleju. Wiadomo, że to są koziołki robione nie fabrycznie, tylko rzemieślniczo, na potrzebę chwili, w różnych okresach, z różnych szyn. Także idealnie wszystkie nie muszą być. W tej chwili mam ich pięć.
Jeszcze pięć trzeba dorobić. I niech się kolega cieszy. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądnięcie tego filmiku, do czekania do końca. Mam nadzieję, że w jakiś sposób coś tam Wam przekazałem, pokazałem. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!